Dlaczego inflacja i ceny benzyny szaleją? Czemu służą programy socjalne? I wreszcie, gdzie znikają nasze pieniądze? To wszystko w szokującej książce Imperium Marnotrawstwa.
Leszek Szymowski, witam Państwa bardzo serdecznie w moim programie O co chodzi? Dzisiaj chciałbym Państwu opowiedzieć historię pewnej wstydliwej tajemnicy posła na Sejm RP Roberta Telusa, który jest zarazem szefem zespołu doradców premiera Morawieckiego do spraw Nowego Ładu. No, Nowy Ład jak wygląda, wszyscy widzimy, potworne dziadostwo, potworny bałagan, potworne zbiurokratyzowanie państwa, potwierdzające dewizę nieśmiertelną dewizję Stefana Kisielewskiego, że socjalizm to jest ustrój, w którym się bohatersko pokonuje problemy nieznane w żadnym innym ustroju. No, za przygotowanie i wprowadzanie Nowego Ładu odpowiedzialne jest takie ciało doradcze do spraw Nowego Ładu przy premierze, którego szefem właśnie jest Robert Telus, bardzo wpływowy poseł z ziemi łódzkiej, konkretnie z Opoczna. Pan Telus, on jest właścicielem rozmaitych działek, ale najbardziej szokujący zakup działek związany z jego osobą miał miejsce 30 listopada 2020 roku w kancelarii notarialnej niedaleko Opoczna. Pan Robert Telus zakupił tam działki o łącznej powierzchni 1,5 hektara za kwotę niecałych 14 tysięcy złotych. Jeżeli byśmy to podzielili, to znaczy te powierzchnię przez kwotę, to wychodzi, że metr kwadratowy działki pan Robert Telus zakupił za złotówkę. No, wyjątkowo tanio. Może to przed Nowym Ładem, może to brał przykład ze swojego szefa, pana Morawieckiego, który też tanio działki kupował we Wrocławiu, żeby je potem odsprzedawać. Ale proszę Państwa, nie byłoby w tym nic złego, gdyby nie fakt, że pan Robert Telus podpisywał ten akt notarialny nie ze zbywcą, czyli ze sprzedającym, tylko z sołtysem takiej wsi Ogonowice. A pani sołtys działała z upoważnienia i w imieniu takiego człowieka o imieniu Błażej, który był właścicielem tych łąk i sprzedawał je panu posłowi, a pan Błażej nie mógł sam przyjść do sądu z tego względu, do notariusza, z tego względu, że przebywa w więzieniu od jakiegoś czasu z bardzo poważnym wyrokiem, tam bodaj chodzi albo o pobicie, albo o próbę zabójstwa, już nie pamiętam. W każdym razie to jest bardzo poważne przestępstwo kryminalne i wyrok, to już pamiętam, o próbę zabójstwa, i wyrok to jest 25 lat więzienia.
Z takim to dżentelmenem robił interesy pan poseł Telus, ale to jeszcze jest pikuś. Bo gdy tylko doszło do zawiązania tej transakcji, gdy już pan Telus zapłacił i został formalnie właścicielem tych działek i wpisał się do księgi wieczystej, to minęło chyba 4 miesiące i wiosną 2021 roku tenże właśnie pan Błażej, odsiadujący wyrok za zabójstwo, za usiłowanie zabójstwa, wysłał zawiadomienie do prokuratury, w którym napisał, że ta działka, ta sprzedaż tej działki to była forma łapówki wręczonej panu posłowi Telusowi, który obiecał mu, że poprzez swoje koneksje doprowadzi do wznowienia jego procesu i pan Błażej wyjdzie z więzienia. On się czuje niewinny, jak zresztą każdy, kto siedzi w więzieniu. Ja chodziłem po więzieniach rozmawiać ze skazanymi, to tam nie spotkałem jeszcze takiego, który by się czuł winny. No więc pan Błażej wysłał zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa przez pana Telusa, powoływania się na wpływy w prokuraturze, konkretnie u pana ministra Ziobry, w celu właśnie osiągnięcia korzyści majątkowej. No ta korzyść majątkowa to miały właśnie być te działki sprzedane za złotówkę za metr kwadratowy. No, jeśli ktoś z Państwa miałby ochotę sprzedać mi działkę za metr kwadratowy, to dajcie Państwo znać, skontaktujcie się Państwo ze mną, ja kupuję. Metr kwadratowy, złotówka za metr kwadratowy to jestem w stanie zapłacić od razu, nawet nie muszę brać pożyczki z banku. Sprawa z prokuratury krajowej trafiła do prokuratury okręgowej w Płocku i tam stanęła w miejscu. Nie wiadomo, co się z nią dzieje. Znaczy wiadomo, śledztwo trwa, ale śledztwo trwa dość długo. Pan Błażej, co paradoksalne, nie został nawet w tej sprawie przesłuchany, mimo że za chwilę od złożenia przez niego zawiadomienia o przestępstwie minie 1,5 roku. No, widocznie prokuratura w Płocku jest czym innym zajęta albo ma jakieś inne dowody do przeprowadzenia w tej sprawie i akurat zeznania głównego zainteresowanego ją nie interesują. Być może tak jest. Ja wysłałem pismo oficjalne jako dziennikarz do pana Telusa i dostałem od niego odpowiedź, że on tego pana Błażeja znał, bo mieszkali razem w jednej wsi, że często tam się sobie kłaniali, tamten mówił mu dzień dobry, no takie tam wyjaśnianie. Natomiast dość kuriozalne jest twierdzenie posła Telusa odnośnie samej transakcji, bo on twierdził, że to dzwonił do niego z więzienia pan Błażej i domagał się, żeby tamten od niego kupił te działki. Dziwna zupełnie rzecz, głupie tłumaczenie się, jakieś kuriozum kompletne, a nic w zamian mu nie obiecywał. No.
Czy obiecywał, czy nie obiecywał, to byśmy się dowiedzieli, gdyby prokuratura okręgowa w Płocku zabezpieczyła nagrania rozmów, jakie odbywały się z telefonu więziennego. Przecież można je wszystkie nagrywać, kiedy tenże pan Błażej dzwonił do posła Telusa. Bo akurat w tej kwestii obaj panowie są zgodni, że uzgodnili szczegóły tej transakcji przez telefon. No, <clears throat> prokuratura tego też nie zrobiła. No, mam wrażenie, może niesłuszne, może mylne, że prokuratura okręgowa w Płocku po prostu nie robi nic, tylko stara się osłonić jakoś posła, którego rola w tej sprawie wygląda dziwnie. Ja nie przesądzam, czy ten zakup tej działki to była jakaś forma gratyfikacji, tym bardziej, że ta działka jest na mapie oznaczona jako łąki, jako tak zwane nieużytki. No, można byłoby powiedzieć, że nieużytki są bezużyteczne i nikomu do niczego niepotrzebne. No i to w takim razie po co pan poseł Telus je kupował? Jakoś, szczerze powiedziawszy, nie bardzo mi się chce wierzyć w to, żeby kupił coś, co mu jest niepotrzebne, jeszcze od bandyty i za to zapłacił pieniądze. Dziwna rzecz, bardzo dziwna rzecz. W każdym razie opowiadam Państwu tą historię, bo w niej są dwie logicznie z sobą sprzeczne wersje. No po pierwsze, jeżeli te <clears throat> działki są rzeczywiście nieużyteczne, no to po co poseł je kupował? A <clears throat> druga, jeżeli rzeczywiście kupił je tak tanio, to o co tu tak naprawdę chodziło? Ja nie przesądzam, bo ja nie byłem przy rozmowach tego skazanego z posłem Telusem, czy rzeczywiście to była forma gratyfikacji za interwencję, nie wiem. Ale zachowanie prokuratury okręgowej w Płocku, która nie chce w tej sprawie dać jednoznacznej odpowiedzi, nie ukrywam, bardzo mnie dziwi. No bo w tej sprawie możliwe są tak naprawdę dwa scenariusze. Albo mieliśmy do czynienia z przestępstwem korupcyjnym i pan poseł rzeczywiście powoływał się na wpływy, no to wtedy trzeba zakończyć śledztwo, postawić mu zarzut i posadzić go na ławie oskarżonych. Albo nie mamy do czynienia z przestępstwem, że można tutaj mówić co najwyżej o głupocie pana posła. To wtedy należy zakończyć śledztwo, wydać decyzję o umorzeniu śledztwa i z powodu niepopełnienia przestępstwa i sprawę zakończyć. Jeżeli tak jest, no to niech prokuratura taką decyzję wyda. No jakby w obu tych przypadkach śledztwo musi się skończyć jakąś merytoryczną decyzją. Może była to głupota, no, też taki wariant trzeba brać pod uwagę, ale ta sprawa nie może pozostać niewyjaśniona. Dziękuję bardzo. Jeżeli podoba się Państwu to, co robię, to, co mówię, to, co przedstawiam, to gorąco Państwa zachęcam do subskrybowania mojego kanału. To jest bardzo dobry sposób, żebyśmy się mogli wzajemnie komunikować, żebym mógł Państwu opowiadać o tym, co dzieje się za kulisami naszej wielkiej polityki. Do zobaczenia.
Dlaczego Rosja uważa Ukrainę za swoją własność? Kto wywołał pomarańczową rewolucję i Euromajdan?
Jaką rolę w konflikcie odgrywają Stany Zjednoczone? I kto w światowej grze mocarstw odgrywa rolę pionków? Kulisy wojny na Ukrainie. Najnowsza książka Stanisława Michalkiewicza i Jarosława Kornasia. Dostępna na capitalbook.pl.